Byłem czytelnikiem Secret Service'a od drugiego numeru. Pierwszy jakoś mnie ominął, zdobyłem dopiero dwójeczkę, pamiętam to do dziś. Podjarałem się czerwoną okładką, była taka pani w drugim numerze chyba na okładce, taka smuklejsza, pikselowata. No i pamiętam, że powstało KGB, czyli ta wkładka właśnie, która była dla nas, dla czytelników tak naprawdę Secreta. Listy, wiadomo, właśnie rysunki i zobaczyłem, że ludzie wysyłają swoje rysunki. No to kurczę, ja rysuję. Rysuję komiksy, rysuję od dzieciaka, gry gram od 5-6 roku życia, no come on. Trzeba to jakoś połączyć. No i tak, prosta rzecz. Ja nawet ten ksera nie używałem. Więc to, co narysowałem, pakowałem do koperty, jeszcze wycinałem, jak tam były jakieś syfy i pchałem do Secreta. Drukowali strasznie dużo moich rysunków i co miesiąc biegłem, prawda, do kiosku i patrzyłem, co tam mojego poszło z tego, co wysłałem. Nie wszystko poszło przecież. To było przy okazji jakiegoś koncertu tutaj. I to w ogóle było po paru latach, bo to był już chyba jakiś 96 rok, coś takiego. Czyli albo 97 nawet, że po paru latach dopiero się zjawiłem, przywitałem się, w ogóle powiedziałem pani w recepcji, że to ja jestem Śledziu. Gdzieś właśnie miałem jakieś właśnie 17, 18 lat, że to jestem ja i pani poprosiła, pamiętam, Martineza i Martinez się mną przywitał, mówię, wow. <laughs> Właśnie z Pegaza poznałem też. Pegaz dał mi dychę, pożyczył mi dychę na powrót do domu, bo mi zabrakło do biletu, jakieś takie właśnie rzeczy. Bo gdybym miał mówić o debiucie, to byłaby to jakaś książka do biologii, do której zrobiłem 2 lub 3 rysunki. Książka Biologia, mój sąsiad, profesor, Bydgoszcz, uczelnia wyższa. Ja rysowałem, on poprosił mnie na rysowanie kilku neandertalczyków chyba, coś takiego. Ja to narysowałem tak, jak wtedy umiałem, byłem strasznym dzieciakiem i faktycznie debiut to jest, jak miałem 13-14 lat, to jest jakaś książka dla studentów. Znaczy to była podjara ogromna. Oni potrafili świetnie pisać o rzeczach, o których ja nie wiedziałem. O konsolach nie miałem niemal zielonego pojęcia. Mortal Kombaty, o cholera, co to jest, no nie? I tam było czuć podjarę w tych tekstach. Oni się strasznie jarali, Pegas się jarał przecież, Jezu, ten Combat Corner, przecież co to było, no nie? Przecież kąciki właśnie mangowe, jakieś poznawanie zupełnie nowych rzeczy, Akira, Ghost in the Shell. Starali się też ująć to wszystko w jakimś tam kontekście kulturowym i też historycznym troszeczkę, historyczno-kulturowym, że pisali o tym, skąd to wynika też, ale chodziło o podjarę.
Pierwszy komputer Atari 800, nie XL, XE, który miał taką samą obudowę jak 65XE, ale to był 800XE. Do dziś nie wiem, na czym polega różnica pomiędzy tymi modelami, nie mam pojęcia. I tam magnetofon po jakimś czasie przerobiony na turbo, <laughs> żeby więcej gier się mieściło na kasecie. Amiga, PlayStation, szare. I od tego czasu jestem wierny konsolom. Wszelkie moje próby grania na PC-cie kończyły się tragedią jakąś straszliwą. Wolę konsolę. <laughs> Włączam, gram, telewizor, kanapa. Wiem, że to samo można zrobić z PC-tami w tym momencie, jestem przyzwyczajony do konsoli. Skończyłem Euflorię ostatnio na Vicie. Tomb Raidera już po czasie skończyłem i to mówię o tym, co robiłem przez ostatnie na przykład 2-3 miesiące. To właśnie Max Payne trójeczka, tak jakby nadrabiałem troszeczkę, Tomb Raider, BioShock 3 i tak powolutku kończę sobie, uzupełniam, bo czasami są takie okresy, że naprawdę nie mam czasu, żeby grać, czasami jest tego czasu troszkę więcej i no i wtedy mogę ten czas poświęcić na fajną rozrywkę.